Wchodziłam na scenę, gdzie wokół sceny były wszystkie możliwe głośniki i gdziekolwiek stanęło się, to receptory mojego ciała, nie tylko te słuchowe, ale też te dotykowe, no po prostu odczuwałam bas, odczuwałam impuls, ale tak mocno, że ja czułam jakby, jak leciało z jednego strumienia coś, to czułam, jakby to mnie popychało do ruchu. I czułam jak takie rośliny, które są pod wodą, wiesz, że po prostu jest, że ty płyniesz. A z drugiej strony czuję, jak my tworzymy jedną społeczność i nie tylko tą, która jest odbiorcami, ale też tą niesamowitą jedność z muzykiem, który tworzy specjalnie dla nas muzykę i my możemy po prostu tak naprawdę dawać mu ogrom satysfakcji z dużą jakby celebracją i taką pochwałą, że dzięki, że to wymyśliłeś, bo my możemy teraz tu być, tuptać czy tańczyć, tak jak my czujemy i być indywidualną jednostką, ale zarazem piękną grupą i oceanem tak naprawdę, bo jak się zobaczy to z góry, no to wiesz, wszystko płynie. Tak. Dużo osób ma tak, że słucha muzykę tego danego artysty, na którego idzie. Ja mam tak, że muszę się wyciszyć, bo ja wiem, że dzieje się tam tyle wybuchów we mnie, tyle impulsów i bodźców, nie tylko właśnie tych słuchowych, ale też tych, że zobaczę super kolorowych ludzi, zobaczę uśmiechnięte osoby, które czekały długo na ten koncert, odczuję mnóstwo bodźców i no wytańczę się, po prostu, tak prosto mówiąc, wytańczę się. I nagle jest taki moment, ale to jest taka po prostu sekunda ciszy i ta cisza, jakby jej nie było, to by nie było tego przeżycia, tego wybuchu, że ty nagle po prostu robisz pak i dalej jedziemy po prostu. No. Ja wleciałam po prostu przed siebie i rozłożyłam tak ręce i się kręciłam w koło i mówię, wow, to jest też super, jak my możemy się uśmiechać w takich momentach tej danego utworu czy piosenki, bo nagle to wchodzi i ty masz tak i rozkładasz ręce albo się uśmiechasz samoistnie albo do kogoś, masz takie jest, to jest coś, co po prostu czekałam na to na przykład całe lato, bo chciałam iść na ten koncert albo chciałam to usłyszeć na żywo.